Teraz zadanie dla rodziców, bo wy mieliście swoje zadania. Wobec tego spójrzcie na swoich rodziców, spójrzcie na nich, a rodzice pokażą wam, jak się kręci bioderkami. Pokazujemy dzieciakom, pokazujemy, a dzieciaki powtarzają. Kręcimy bioderkami. Teraz uwaga, uwaga, rodzice, pokazujemy dzieciakom, jak się kręci ramionami. A dzieciaki kręcą ramionami, kręcimy ramionami. No dobrze, uwaga, uwaga, zatrzymujemy się, patrzymy na mnie i teraz uwaga, ja liczę do trzech, jak powiem trzy, wszyscy robimy hop w górę, dobra? Uwaga, jeden, dwa, trzy. Świetnie, jesteśmy gotowi, moi kochani, na rozgrzewkę, na początek. Troszeczkę połamańca. Hop, maszerujemy. I raz, wszyscy, wszyscy i tam z tyłu również, nikt nie stoi. Śmiało, śmiało, śmiało. I słuchamy, słuchamy uważnie. I uwaga, będzie lewa noga na początek.
Moja lewa noga tańczy,
Moja prawa noga tańczy, moja lewa ręka tańczy i prawa ręka i bioderka.
Zakręćmy Kołyśmy ramionami, zakręćmy bioderkami.
I ramiona. I hop w górę wszyscy.